Dziś opowiem Ci historię kobiety, która od lat obraca się w najwyższych kręgach amerykańskiej polityki, a przy okazji okazała się jedną z najskuteczniejszych inwestorek ostatnich lat. Jej nazwisko? Nancy Pelosi. I możliwe, że jej finansowe sukcesy wcale nie są dziełem przypadku. Przeanalizowaliśmy publicznie dostępne transakcje Pelosi, kontrowersje wokół jej osoby i jej strategię inwestycyjną. Na przykład miesiąc przed głosowaniem w kongresie nad ustawą, która miała przynieść korzyści firmie Nvidia, Pelosi zainwestowała w nią 5 milionów dolarów. Przypadek? W tym materiale dowiesz się, kim naprawdę jest Nancy Pelosi, czy wykorzystuje poufne informacje, do których ma dostęp dzięki swojej funkcji i najważniejsze, jak możesz odwzorować jej portfel inwestycyjny. Zaczynajmy. Nancy Pelosi to 85-letnia polityk urodzona w Baltimore, pochodząca z rodziny od pokoleń związanej z polityką. Jej ojciec był burmistrzem i kongresmenem. Ale to, co czyni ją naprawdę fascynującą, to podwójne życie, które prowadzi od dekad. Z jednej strony nieprzerwanie zasiada w Izbie Reprezentantów USA od 1987 roku. W 2007 roku przeszła do historii, zostając pierwszą kobietą na stanowisku przewodniczącej Izby, które ponownie objęła w 2019 roku. Była też jedną z głównych postaci reformy zdrowotnej, która przekształciła się w słynny program Obamacare. Z drugiej strony, i tu robi się naprawdę ciekawie, Pelosi to maszyna do zarabiania pieniędzy. Choć jej oficjalna pensja nigdy nie przekroczyła 223 tysięcy dolarów rocznie, jej majątek netto w 2025 roku przekroczył 260 milionów dolarów. Mówimy tu o czterokrotnym pomnożeniu majątku w mniej niż dekadę. Jeśli się nad tym zastanawiasz, nie, nie odziedziczyła tej fortuny. Nie wygrała na loterii, nie założyła też żadnego startupu. Ten wzrost majątku wynika głównie z inwestycji giełdowych realizowanych wspólnie z jej mężem, Paulem. I tu robi się ponownie ciekawie. Nancy Pelosi nigdy nie pracowała na Wall Street, ani nie zarządzała żadnym funduszem inwestycyjnym. Mimo to osiągnęła około 65% zwrotu z inwestycji w 2023 roku, pokonując profesjonalnych inwestorów takich jak Buffett, a nawet indeks Nasdaq, który zaliczył jeden ze swoich najlepszych wyników, osiągając 55%. Warto tutaj zaznaczyć, że nie jest łatwo precyzyjnie obliczyć roczne stopy zwrotu polityków tego typu, ponieważ daty ich transakcji nie są publikowane z całkowitą dokładnością, więc te dane to zawsze przybliżenia. Dla porównania, gdybyś w 2023 roku zainwestował 10 tysięcy dolarów, śledząc ruchy inwestycyjne Nancy Pelosi, dziś miałbyś około 16 500 dolarów. Z kolei inwestując w S&P 500, Twój kapitał wzrósłby do około 12 190 dolarów, czyli Pelosi niemal podwoiła swój majątek. Ale 2023 rok nie był wyjątkiem. W ciągu ostatnich 9 lat jej majątek wzrósł o prawie 300%.
I tutaj historia staje się naprawdę interesująca. Te ponadprzeciętne zyski regularnie pokrywają się z decyzjami legislacyjnymi, które bezpośrednio wpływają na spółki, w które inwestuje. Czy to możliwe, że mamy do czynienia z najlepszą traderką w historii? A może jest tu coś, czego nie dostrzegamy? Zacznijmy od tego, co najbardziej rzuca się w oczy. Czy politycy nie powinni być wykluczeni z inwestowania na giełdzie właśnie ze względu na dostęp do informacji poufnych? Otóż w Stanach Zjednoczonych, ojczyźnie wolności i kapitalizmu, to tak nie działa. To wszystko jest całkowicie legalne. Wbrew temu, co sądzi wiele osób, amerykańscy politycy mogą swobodnie inwestować na giełdzie. Ustawa o etyce w rządzie z 1978 roku oraz Stock Act z 2012 roku obowiązują ich jedynie do ujawniania swoich transakcji, ale nie zabraniają inwestowania w spółki, nad którymi później głosują. To tak, jakby sędzia meczu mógł obstawiać wyniki, podczas gdy sam decyduje o faulach. I nie dotyczy to tylko Pelosi. 97% członków kongresu inwestuje na giełdzie, a badania opublikowane w 2023 roku przez Journal of Financial Economics wykazało, że średnia stopa zwrotu ich portfelu przewyższa rynek o 12% rocznie. Czy zatem mamy do czynienia z systemem zaprojektowanym tak, by osoby u władzy bogaciły się dzięki informacjom, do których przeciętny obywatel nie ma dostępu? Przyjrzymy się teraz trzem konkretnym transakcjom Nancy Pelosi, w których timing był wręcz perfekcyjny. Kwota inwestycji bardzo precyzyjna, a zysk absolutnie nadzwyczajny. Do tego stopnia, że trudno nie pomyśleć, iż miała dostęp do informacji, jakich ty i ja nigdy byśmy nie poznali. W lipcu 2022 roku, gdy sektor półprzewodników przeżywał trudne chwile, Nancy Pelosi i jej mąż zainwestowali 5 milionów dolarów w opcje na akcje firmy Nvidia. To była wyjątkowo duża kwota, nawet jak na nich. Dokładnie 29 dni później Kongres Stanów Zjednoczonych przyjął ustawę CHIPS Act, przeznaczając 52 miliardy dolarów na dotacje dla amerykańskiego przemysłu półprzewodników. Na tej ustawie bezpośrednio skorzystały spółki właśnie takie jak Nvidia. Cóż za zbieg okoliczności. Akcje Nvidii wzrosły o 19% w ciągu zaledwie 2 tygodni. Timing był po prostu idealny, aż zbyt idealny. Gdybyś powtórzył tę transakcję, inwestując zaledwie 1000 dolarów, w 14 dni zarobiłbyś 190 dolarów. To 19% zysku, a w skali roku ponad 400% zwrotu. A co najbardziej zaskakujące, wszystko to jest całkowicie legalne. Ale przypadek Nvidii to wcale nie odosobniony incydent. Jak już wiemy, w 2021 roku Nancy Pelosi była przewodniczącą Izby Reprezentantów, organu, który nadzoruje i reguluje budżet federalny, w tym także kontrakty zbrojeniowe. 19 marca tego roku Paul Pelosi, mąż Nancy, kupił akcje Microsoftu o wartości kilku milionów dolarów. 31 marca, zaledwie kilka dni później, Microsoft ogłosił, że zdobył kontrakt o wartości prawie 22 Miliardów dolarów na dostarczenie amerykańskiej armii swoich okularów rzeczywistości rozszerzonej HoloLens. Tego typu kontrakty obronne o ogromnej wartości przechodzą przez procesy przeglądu i zatwierdzania budżetowego w Kongresie, który nadzoruje i przydziela środki na największe inicjatywy wojskowe. Nancy Pelosi jako przewodnicząca Izby Reprezentantów w tamtym czasie odgrywała w tym procesie istotną rolę. To, co czyni ten przypadek naprawdę niezwykłym, to fakt, że skuteczność inwestycyjna Pelosi przewyższa nawet analityków z Goldman Sachs i JP Morgan. Tyle, że w przeciwieństwie do nich Pelosi ma dostęp do informacji legislacyjnych, które bezpośrednio wpływają na spółki, w które inwestuje. Amerykańskie prawo definiuje informację poufną jako istotną, niepubliczną informację, która może wpłynąć na cenę akcji. I właśnie tu wchodzimy w fascynującą szarą strefę. Ustawa Stock Act z 2012 roku, podpisana przez Obamę, zabrania członkom Kongresu wykorzystywania niepublicznych informacji zdobytych w trakcie wykonywania obowiązków. Ale tu pojawia się kluczowy problem. Jak udowodnić, że dana inwestycja oparta była na informacji poufnej, a nie na analizie rynkowej? Ty i ja musimy przeglądać wykresy, analizować sprawozdania finansowe i badać trendy. Tymczasem ustawodawcy mają prywatne spotkania z CEO, dostęp do rządowych raportów niejawnych oraz wiedzę o przyszłych regulacjach, które mogą wpłynąć na całe sektory. Badanie Journal of Financial Economics z 2023 roku potwierdziło, że portfele członków kongresu średnio przewyższają rynek o 12,3% rocznie. Trudno uwierzyć, że to wszystko tylko zasługa klasycznej analizy fundamentalnej. A teraz dochodzimy do najbardziej fascynującej części tej historii. System, który miał zapobiegać nadużyciom, nieświadomie stworzył wyjątkową okazję dla zwykłych inwestorów. Prawo nakłada na kongresmenów obowiązek zgłaszania swoich transakcji giełdowych w ciągu maksymalnie 45 dni. I chociaż system ten miał zwiększyć przejrzystość i ograniczyć nadużycia, przyniósł nieoczekiwany efekt uboczny. Każdy może teraz uzyskać dostęp do tych informacji. Pomyśl o tym tak. Gdybyś z całą pewnością wiedział, że jutro będzie padać, czy nie zabrałbyś parasola? Śledzenie inwestycji Pelosi działa na podobnej zasadzie. Wykorzystujesz publicznie dostępne dane, aby podejmować lepsze decyzje inwestycyjne. Właśnie zobaczyliśmy, jak Nancy Pelosi osiągnęła niezwykłe wyniki inwestycyjne, które zupełnie przypadkiem pokrywają się z kluczowymi decyzjami legislacyjnymi. A teraz czas na coś, co może pomóc bezpośrednio Tobie. Pokażę Ci, jakie akcje ma obecnie Nancy Pelosi w swoim portfelu, jakie wzorce stosuje przy ich wyborze i, co najważniejsze, jak możesz śledzić jej ruchy inwestycyjne w czasie rzeczywistym prosto z własnego telefonu. Bo niezależnie od tego, co myślimy o etyce całego tego systemu, istnieje jeden niezaprzeczalny fakt. Te informacje są dostępne, korzystanie z nich jest legalne, a kto z nich nie korzysta, gra w grę z góry ustawioną przeciwko sobie. Mimo że Pelosi nie pracuje zawodowo w finansach, dzięki obowiązkowi zgłaszania swoich transakcji możemy wyraźnie dostrzec jej filozofię inwestycyjną. Na pierwszy plan wysuwa się zasada: nie wkładać wszystkich jajek do jednego koszyka. Pelosi buduje zdywersyfikowany portfel obejmujący różne sektory i klasy aktywów, aby zminimalizować ryzyko całościowe. Ale to, co naprawdę przyciąga uwagę, to jej koncentracja na jednym sektorze, Technologicznym. Jej najbardziej zyskowne i najnowsze inwestycje koncentrują się wokół spółek z branży półprzewodników i infrastruktury cyfrowej. W rzeczywistości ostatnie zakupy Pelosi obejmują m.in. akcje Nvidia i Broadcom. Co ciekawe, wiele z tych firm to spółki technologiczne z siedzibą w Kalifornii, czyli stanie, który Pelosi reprezentuje. Dodatkowo większość jej najbardziej dochodowych inwestycji to spółki, które otrzymują wielomiliardowe kontrakty federalne lub korzystają z korzystnych regulacji rządowych. Jeśli chciałbyś dziś odwzorować portfel Nancy Pelosi, na które spółki powinieneś zwrócić uwagę? Na podstawie jej najnowszych zgłoszeń oto niektóre z najważniejszych pozycji, jakie trzyma obecnie. Nvidia. Jedna z jej najbardziej kontrowersyjnych i zyskownych inwestycji. Jak widzieliśmy w przykładzie z 2022 roku, Pelosi zainwestowała około 5 milionów dolarów tuż przed przyjęciem ustawy CHIPS Act, a w styczniu 2025 roku ponownie dokupiła akcje tej spółki. Google. Bez wątpienia jedna z największych i najnowszych inwestycji Pelosi. Prawdopodobnie ze względu na niskie wskaźniki wyceny, po których spółka była notowana. Z ostatnich raportów wiemy też, że w styczniu zwiększyła swoje pozycje w tej spółce. Microsoft. Przypomnijmy sobie przypadek z 2021 roku, kiedy jej mąż kupił akcje na kilka dni przed ogłoszeniem kontraktu wojskowego o wartości 22 miliardów dolarów na HoloLens. Palo Alto Networks, firma skoncentrowana na cyberbezpieczeństwie, pokazuje, że Pelosi inwestuje nie tylko w technologicznych gigantów, ale także w bardziej wyspecjalizowane rozwiązania. Tempus, spółka z branży sztucznej inteligencji, będąca jedną z największych nowych pozycji w jej portfelu w tym kwartale. Jak widzisz, śledzenie inwestycji Nancy Pelosi wcale nie jest takie trudne, jak się wydaje. To prawda, że oficjalne raporty mogą pojawić się nawet do 45 dni po transakcji, kiedy ceny akcji mogą już istotnie wzrosnąć, ale faktem jest, że wiele z tych spółek nadal rosło nawet po upływie tego okresu 45 dni. A jeśli nie chcesz samodzielnie szukać jej portfela tu i tam, masz dwie proste opcje, by śledzić jej ruchy. Oczywiście z opóźnieniem, ale jednak. Konto Nancy Pelosi Stock Tracker na platformie X. Oficjalnie zweryfikowane konto. Oraz druga opcja, konto Unusual Whales, które analizuje codziennie transakcje polityków i dużych graczy rynku. Jeśli chcesz zainwestować w te same firmy co Nancy, tutaj znajdziesz brokera polecanego przez społeczność Rankii. Dzięki za oglądanie. Zostaw lajka, komentarz i subskrybuj, jeśli chcesz więcej takich treści. Do zobaczenia w następnym materiale.